Święto Zmartwychwstania jest u nas zarazem świętem wiosny. Jesteśmy w okolicach Łowicza. Pierwszy dzień świąt. Procesja wielkanocna opuszcza progi kościoła. Barwne stroje łowiczanek dodają tej uroczystości wiele ludowego kolorytu. A smyki wiejskie nie próżnują. Tradycyjna zabawa w kaliflorka odchodzi na całego i przypomina, że czas już na świąteczny obiad. Szynki, jajka, kiełbasy i babki czekają. Obżarstwo należy też do tradycji. A nazajutrz tak zwany śmigus dyngus. Wiadro wody wylane na głowę wpływa podobno znakomicie na ostudzenie miłosnych zapałów. Kto boi się wody, składa należyty okup. W zabawie tej celują oczywiście dzielni strażacy, mistrzowie sikawki i pompy.